Pasja zbierania świeczek wzięła się z tego, że kupowało się świeczki jeszcze dawniej do świecznika, stawiało się w domu na imprezę, no i świeczka się wytopiła i się skończyła. No i tak wyszło to, że co rusz zacząłem kupować nowe świeczki, tamte się wytopiły, no ale wyszło to, że te świeczki są coraz ładniejsze. No i jak już tak odkryłem to, że te świeczki są coraz ładniejsze, ciekawsze kształty, no to szkoda je będzie zapalać. I stąd się wzięła pasja kolekcjonowania świeczek, która dzisiaj liczy prawie 800 sztuk. Wyszła taka sytuacja ciekawa, we Wrocławiu otworzyli sklep ze świeczkami, więc byliśmy z żoną w tym sklepie. Mówię, o to ja się tam obkupię tymi świeczkami, bo to sklep tylko ze świeczkami był. Obszedłem raz, drugi raz ten sklep. No wszystkie świeczki fajne tego, tylko że nie zachwyciło mnie, ale dało mi inspirację że niektóre świeczki to ja sam mogę zrobić, te co tam w sklepie są. No i po tym wizycie w tym sklepie, tam była taka metrowa świeczka, taka owalna, no ona tam kosztowała w ten czas 700 zł. Ja sobie myślę, no cena mocna, ale ja tak myślę, przecież ja tą świeczkę mogę sam zrobić, więc w domu już obmyślałem plan, skąd taką rurę zdobyć, jak to porobić i powoli do tego doszedłem i skombinowałem materiały, to wszystko i takie parę świeczek takich owalnych zrobiłem. Świeczka nie tylko jest do zapalenia, ale też przedstawia swoją jakąś ciekawą formę. No i dzisiaj zaprezentujemy świeczkę w formie zająca. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ja jestem z zawodu gastronomikiem, także całe życie jestem kelnerem, także świeczka dużo daje, dużo daje. Daje nastrój, daje ciepłej atmosfery podczas wieczornych kolacji, a jeszcze jak jest taka oryginalna, ciekawa, to dopiero powstają pytania, skąd, co, jak to zrobione, skąd, czego to. I teraz mamy knoty i tutaj zaraz on nabierze. O, knoty mamy. Jak trochę stężeje, no to żeby mi się to nie zatopiło, no to już tego, to już trzeba mieć przygotowanym, żeby jak to stężeje, delikatnie wsadzić. Róża jak już ostygnie, a jeszcze będzie taka masa plastyczna, wycinam nożem kształt i ponieważ ta masa jest plastyczna, no to ja w rękach formuję na płatek róży. No i tych płatków trzeba z 10 zrobić, żeby później złożyć w jedną całość. Lubię chodzić też po takich pchlich targach i tam w tych starociach wynajdować jakieś właśnie, czy jakieś szklane żyrandole, jak coś, co później ja mogę z tego nadać temu, to niby jest żyrandol, a ja z tego później zrobię świeczkę. Świeczki robię z takich rzeczy, co później muszę zneutralizować, muszę tam zakładając ten klosz pobić, żeby później mi się pokazała z tego świeczka.
Co roku robię jakąś świeczkę na licytację Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I daję i do Bierutowa tutaj, do Domu Kultury, i w Oleśnicy. I co roku zawsze ta świeczka jakaś inna jest robiona. No staram się też co roku zrobić inną świeczkę, inną świeczkę.
Teraz formuje pan pierwszy płatek.
Tak, pierwszy płatek do róży. O, i teraz go już w rękach formuję. I on już taki plastyczny jest, już mi się... O, i mamy pierwszy płatek do róży. Reanimuję postać historyczną. Kiedyś to, znaczy to w dalszym ciągu jest świeczka. No, a każdy, kto tam trochę historię zna, no to w tym panu znajdzie odpowiednik. No, ale że to ten wosk był słaby, więc już nogi się poprzekrzywiły, więc musiałem reanimować
Czyli pan dodał ten postument, tak?
ten postument, tak, tak. Tutaj przedstawiam pracę ręczną, garażową. Tutaj w garażu to, co żeśmy zaczęli, robimy i tak to później efekt końcowy tak zająca wygląda. Później tylko go pomaluję i można już zbliżać się do świąt. Tutaj albo taki zając. A tutaj przedstawiam też moją pracę garażową. Piękna róża. To już każdy płatek osobiście jest formowany, wyginany, żeby później taka ciekawa kompozycja wyszła. Tu przedstawiam świeczkę, którą zrobiłem na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i ona była licytowana w Oleśnicy, a tutaj jest przedstawione, tam wprawdzie nie widać, ale ci, co kupili i ją wylicytowali, to wiedzą, że w środku jest złoty pierścionek, żeby to było bardziej atrakcyjne. Tutaj ciekawa świeczka. Wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, to niebieską świeczkę zrobiłem z gwiazdkami, symbolizując Unię Europejską. Tutaj jest Butelka po szampanie takim dużym, no to to wykorzystałem później jako materiał do zrobienia świeczki z tej butelki. Butelka została później pobita, a tutaj tak się przedstawia ta świeczka. Tutaj ciekawy jest to taka muszla z perłą w środku i tutaj dwie butelki wina. To taki prezent na wesele był. Taki tutaj. Tu był kiedyś wazon, on już był pęknięty, ale ja w nim widziałem, że z tego pękniętego wazonu to też potrafię coś zrobić i wyszła taka świeczka. Tutaj też taki gdzieś latarnia morska była, ale ja z tego potrafiłem wyczarować świeczkę. Tutaj znowu był, też kupiłem taki, coś szklanego było w formie takiej ryby. No ale ja to później widziałem, że ja z tego potrafię, z tego wazonu w kształcie ryby zrobiłem świeczkę. To nawet mój syn, ale jeszcze jak był młody, to myślał, że to autentyczny, autentyczny tort. Już chciał się podzielić, ale jak się zbliżył, to już mówił, coś tutaj nie tak jest. Moja żona do mnie mówi, słuchaj, no weź zapal jakąś świeczkę na stół. A ja jej odpowiadam, a skąd? A skąd? Nie ma świeczki do zapalenia.